Witam serdecznie, z tej strony Daniel Kępa i w tym materiale wideo dodam na początku tylko materiał sponsorowanym. Zajmiemy się analizą fundamentalną tokenów probit, czyli tokenu prob od giełdy Probit Global. Serdecznie zapraszam do materiału. Dodam jeszcze tylko tyle, że nagrywałem na temat giełdy probit ostatnio materiał, jest teraz w karcie na górze, można sobie kliknąć, jest u mnie na kanale, związany jakby z takim przejściem całościowym po giełdzie probit i z krótką na jego temat analizą. Zanim zaczniemy, zapraszam na moje oficjalne strony, czyli danielkępa.pl, gdzie są wszystkie linki i informacje, oraz na grupę kryptoruchy.pl, gdzie na Telegramie publikuję najszybciej wszystkie informacje związane z moją działalnością w świecie kryptowalut i nie tylko. Aktualna sytuacja tokenów prob jest taka, że są minus 3,5% na minusie, cena oficjalna 29 centów, czyli ciekawa, myślę, jak na ten token i na jego sytuację. Maksymalna cena tutaj już wynosiła 0,63, było to 9 maja, natomiast minimum historyczne 5 centów to jest prawie 2 lata temu, czyli wzrost od tamtej pory tak naprawdę 457%, czyli ponad czterokrotny. Jak na hossę i środek tej hossy można powiedzieć, albo końcówkę, albo być może już po, to wcale nie są te wzrosty jakieś takie super gwałtowne, więc jakby cena może być nadal dość atrakcyjna. Trzeba pamiętać o tym, że jest to token giełdowy, można tutaj wspomnieć tokeny chociażby podobne jak Binance Coin czy KuCoin Token. Generalnie jeśli chodzi o tokeny giełdowe, mają one jakąś użyteczność i pewnego rodzaju zastosowanie. Wolumen to 42 tysiące dolarów. Kapitalizacja rynkowa tego tokenu to 11 milionów dolarów. No i ogólnie około tysięcznego miejsca, 975 według kapitalizacji rynku, czyli dość odległa pozycja jak na giełdę probit. Jeśli chodzi o samą giełdę, oczywiście analizowałem ją, natomiast jest tutaj kilka par walutowych. Jest dość ciekawa, na ten temat można właśnie znaleźć drugi film na moim kanale. Natomiast wydaje mi się, że ten token może być niedoszacowany, jeśli chodzi o pozycję tej giełdy na świecie, ale to tylko moja jakby prywatna opinia. Na stronie Probit Global możemy znaleźć informacje na temat tokenów prob. One tutaj są użyteczne, służą do tego, aby różnego rodzaju promocje, zniżki otrzymywać na giełdzie probit. Można sobie, kupując odpowiednią ilość, tutaj zagwarantować taką pozycję VIP. Ona nas tutaj zwalnia, jak tutaj widzimy, z opłaty handlowej w jakimś tam procencie, w opłaty handlowej podczas płatnościami w tych tokenach, czyli w innych kryptowalutach i w tych tokenach. No i za polecenie sprzedaży takich tokenów można też troszeczkę zarobić. Czyli prob to jest to jakby serce ekosystemu probit. Aktualna cena była podana, market cap, no i mniej więcej maksimum supply ma wynieść 190 milionów i total supply tyle samo, dlatego też już wszystkie tokeny zostały wydane. Do white papera przejdziemy na końcu.
Co nam daje posiadanie tokenów prob? Przede wszystkim na giełdzie zwalnia nas, obniża nam trading fee, czyli taki, można powiedzieć, podatek związany z kupowaniem, czy transakcyjny z kupowaniem kryptowalut. Oprócz tego możemy się zapisać na Probit Exclusive, to jest bardzo fajne, czyli można taniej kupować w takich akcjach promocyjnych różnego rodzaju tokeny, które sobie czy listuje giełda pierwszy raz na IEO, czy też po prostu są to tokeny, które są już dostępne na rynku, tylko są w zniżkach. Można sobie tu polecać i zarabiać na sprzedaży tych tokenów, jeżeli ktoś kupi, zarejestrując się z naszego linka na giełdzie i potem na tej giełdzie kupi, to mamy tu od 10 do 30% prowizji za to. No i tutaj mamy jeszcze taką ciekawą grafikę. Zerkniemy sobie, jak wygląda, mówiąca o tym, w jakim stanie, czy też w jakiej hierarchii są te tokeny, można powiedzieć, te giełdowe tokeny prob. Tutaj widzimy, że mamy tutaj, jeśli chodzi o rok 2020, taki performance, takie przedstawienie tokena w porównaniu do chociażby tokenów Hotbita, Huobi, Binance Coina, czy może na przykład BitMax Token. To są te bardziej znane tokeny giełdowe i przedstawienie ich ceny oraz wzrostu jakby wartości tego tokenu od początku jakby powstania na rok 2020. Czyli tutaj mamy 1 września, 1 stycznia, przepraszam, 2020 roku cenę, ile do tej pory urósł od początku, oraz na 8 września cenę takiego tokenu, czyli kwestia tutaj podziału, ile od pół roku wzrósł od 1 stycznia do 8 września 2020 roku, no i na skali, na wykresie takim słupkowym jest to tutaj przedstawione. Tutaj mamy jeszcze drugą grafikę, w której możemy zobaczyć coś w rodzaju DeFi Friendly CEX, czyli rodzaj takiego zestawienia też na 2020 rok, 2 września, najbardziej popularnych jakby kryptowalut na poszczególnych giełdach. No jest to tutaj związane z rynkiem DeFi. Tokeny prob możemy kupić sobie na giełdzie za USDT, za bitcoiny oraz za Ethereum, czyli za najpopularniejsze takie kryptowaluty, za które wchodzi się w ogóle na rynek dopiero. No i co można o tokenie powiedzieć? Jest to typowy token giełdowy, uprawniający nas do zniżek na giełdzie, zakupu innych kryptowalut oraz bardzo ciekawa jest ta opcja exclusive, czyli kupowania taniej różnego rodzaju krypto dzięki temu, że mamy te probity oraz możliwość także kupowania, brania udziału w listingach różnego rodzaju nowych tokenów na giełdzie probit. Jeśli chodzi o probit White Paper, to jest to troszeczkę powiązany white paper, można powiedzieć, giełdy oraz tokenomia tutaj tokenów prob. Od strony 9 mamy informacje związane z samym tokenem. Jest tutaj roadmap, ale roadmap dotyczy bardziej platformy probit. Oczywiście jest to powiązane, więc można się z tym liczyć. Od 2017 istnieje, więc i token, i Może token powstał troszkę później, ale i giełda, i token. No i tu są informacje na temat użyteczności tego tokenu, ja go pokrótce przedstawiłem. Generalnie użyteczność wszystkich tokenów giełdowych jest mniej więcej podobna i one mniej więcej też, można powiedzieć, podobne mają cechy i troszeczkę kopiują od siebie, jak to jest w świecie kryptowalut. Myślę, że to wstępnie tyle informacji na temat tokenów prob. Jeżeli są osoby zainteresowane, to jak najbardziej odsyłam do poprzedniego filmu związanego z giełdą probit na moim kanale. Oprócz tego można wyszukiwać własnoręcznie też pewnego rodzaju informacje. Ja być może jeszcze będę o giełdzie probit nagrywał. Zobaczymy, jak się nasza współpraca potoczy. Na tą chwilę bardzo dziękuję. Zapraszam do subskrypcji, komentarzy i lajkowania tego filmu. Widzimy się w następnych materiałach. Pozdrawiam.